Adwentowy piątek prowadzi nas do spojrzenia na różaniec przez pryzmat misterium cierpienia naszego Pana. W tej codziennej modlitwie jesteśmy razem z Maryją przy naszym Panu, który stając się człowiekiem, nie oszczędził sobie trudnych doświadczeń tego życia. On swój trud, mękę zamienił w miłość ofiarną, w dar miłości, która wchodzi w nasz los ludzkiej egzystencji. W czasie mszy świętych roratnich wołamy, śpiewamy: niebiosa rosę spuśćcie nam z góry, sprawiedliwego wylejcie chmury. To jest modlitwa tęsknoty za tym, który schodzi na ziemię, by być z nami. Ileż to razy odmawialiśmy nasz różaniec, właśnie tęskniąc za Bogiem, by nie tylko uczynił, o co błagamy, ale by był z nami. Podtrzymywał na duchu, gdy upadamy, gubimy się czy tracimy nadzieję. Maryja jest z nami w tej tęsknej modlitwie, bo ona też czekała na Syna. Jest dla Niego i czeka, by mogła Go wziąć w swoje ramiona. Bóg chce być z nami. W tajemnicy nocy betlejemskiej dobitnie nam o tym przypomni, kiedy zobaczymy Dziecię Jezus. Z Maryją trwajmy w oczekiwaniu i ceńmy sobie ten dar miłości Pana, który tak blisko chce być z nami, nie cofa się przed staniem się jednym z nas ludzi. Pamiętajmy, że On chce, byśmy się do Niego jak najwięcej przybliżyli. To dlatego daje nam Maryję, daje różaniec, ten święty sznur, który trzyma nas przy Nim samym. Jasna Góra staje na tej drodze. Tu w domu Matki możemy zobaczyć, że dom Boga jest dla nas zawsze otwarty.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami Grzesznymi, w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl za nami grzesznymi, w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Na początku, teraz i zawsze, i wieki wieków. Amen. O mój Jezu,